Dla Kamila Rolnik szuka żony był początkiem pięknej miłości, Elżbieta i Kamila miały mniej szczęścia. Wszyscy zyskali jednak ogromną popularność. Teraz zobaczymy ich znów razem. Emocje po finale osiem edycji Rolnik szuka żony ciągle jeszcze duże. Ale uczestnicy randkowego show T V P nie mają specjalnie okazji, by odetchnąć. W końcu przez wiele tygodni ich losy i sercowe wybory śledziły w niedzielne wieczory miliony Polaków. Miłość w samym programie znalazła dwójka uczestników, Kamil i Krzysztof, ale już słychać o kolejnych parach, które powstały po zakończeniu show. Kropka. Tymczasem już dziś, w niedzielę dwunastego grudnia, będziemy mieli okazję zobaczyć poszukujących miłości rolników w innym słynnym programie. Tym razem będą szukać odpowiednich nutek. Jak sobie z tym zadaniem poradzą Kamila, Elżbieta i Kamil? Kamila, Elżbieta i Kamil z Rolnik szuka żony w Jaka to melodia. Bohaterami specjalnego wydania Jaka to melodia będą Elżbieta Czabator, Kamil Reboś oraz Kamil Osypowicz. Elżbieta w programie Rolnik szuka żony wybrała Marka, ale nie zbudowała z nim relacji po zakończeniu show. Jak się okazuje, ma wielki sentyment do muzyki rozrywkowej z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Kamila, nazywana najpiękniejszą uczestniczką wszystkich edycji, również nie zdecydowała się na dłuższy związek z Adamem, którego wskazała w Rolnik szuka żony. Jak deklarowała, lubi tańczyć, więc również powinna dać sobie radę w muzycznym show. A jaki jest muzyczny gust Kamila? Rolnik, który w finałowym odcinku oświadczył się swojej wybrance A I, jest fanem muzyki Eurodance. Jak cała trójka poradzi sobie z muzycznymi zagadkami? Jak zapowiada produkcja, goście Rafała Brzozowskiego podzielą się z widzami wspomnieniami z planu Rolnika. Kropka Opowiedzą o stresie i wyzwaniach, z którymi musieli się zmierzyć, a także o tym, jak po programie potoczyły się ich sercowe losy, informuje T V P.
A skoro to specjalny odcinek Jaka to melodia, to niespodzianki zobaczymy i na scenie M. Inaczej twórców niezapominanych przebojów lat osiemdziesiątych grupy Rytmy Powerii, a także aktorkę Elżbietę Romanowską, Dolec Orkiestra oraz Katarzynę Glinkę. Zaśpiewać ma również sam Rafał Brzozowski oraz zespół Pektes. Emisja specjalnego odcinka Jaka to melodia z uczestnikami Rolnik szuka żony już dziś, w niedzielę dwunastego grudnia o godz. osiemnaście i trzydzieści setnych w T V P. Będziecie oglądać.